Witam Cię serdecznie, 24 dzień cyklu 100 dni do zmiany działającej mamy. Wiesz, jak ważne są instynkty, jak ważna jest intuicja. Słuchaj swoich instynktów, słuchaj swojej intuicji, bo może Cię ona ochronić. Świat nie jest doskonały, w którym żyjemy. Są niebezpieczne miejsca i też niebezpieczni ludzie. Jeżeli czujesz, coś w środku Ci podpowiada, że to miejsce nie jest dla Ciebie, odejdź z tego miejsca. Jeżeli w pracy nie czujesz się z niektórymi ludźmi komfortowo, ogranicz do minimum kontakty z nimi. Też w życiu prywatnym zweryfikuj osoby, które działają na ciebie pozytywnie, a przy których po prostu się czujesz źle. Naprawdę słuchaj swojej intuicji. Powiem Ci tak szczerze, droga mamo, gdybym słuchała swojej intuicji, nie angażowałabym się w wiele rzeczy, które pojawiły się w moim życiu, bo był we mnie wewnętrzny głos, który mówił, że to nie jest dla mnie. Chciałam spróbować, potem okazywało się, że jednak intuicja miała rację. Nie trać czasu. Szkoda tracić czasu na rzeczy, które i tak sam organizm ci podpowiada, że nie są dla ciebie. To jest najlepszy system alarmowy. Tak. Intuicja i instynkt to najlepszy system alarmowy Twojego organizmu, który ochroni cię od niebezpieczeństwa. Pozdrawiam.